Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam trzy modele czanki snaffle bit. Co to oznacza? Na pewno znacie to z podstawowego e, modelu wędzidła, jakim jest snaffle bit. Normalnie jednak wędzidło jest zak- zakończone tutaj krążkiem, a tutaj mamy czankę. Czyli ta część układa się w pysku podobnie jak snaffle bit, jednak działanie jest troszeczkę inne, bo jadąc na jedną czankę wychodzimy z założenia, że działamy już na jedną wodzę, a nie na dwie ręce. Dźwignia jest dużo większa jak przy snaffle bit, to oznacza to, że wędzidło jest dużo ostrzejsze. Ten model ma wstawki miedziane, a czanki są aluminiowe, czyli są bardzo lekkie, idealne wędzidło do reiningu. Aluminium również nie będzie nigdy rdzewiało. No i właśnie, rdzewienie to jest kolejny punkt, który może widać tutaj już troszeczkę na tej czance, chociaż nie jestem pewna, czy to będzie widać na filmiku, aczkolwiek jest to również podstawowy model czanki snaffle bit, bardzo dobra cena, ekonomiczna, wstawki miedziane, aczkolwiek może mieć tendencję do rdzewienia. Dlaczego? Ponieważ rdza jest słodka i pozytywnie wpływa na konia, co oznacza, że żuje chętniej wędzidło. Rdzewienie czanek nie podlega gwarancji, bo często jest wręcz chciany przez producentów, żeby tak się zadziało. Kolejny, ostatni dzisiaj model czanki. Jest to również czanka snaffle bit, działanie takie same jak poprzednie, z wygiętą czanką, czyli jeśli koń ma tendencję do łapania czanki podczas ruchu, tutaj tego nie zrobi. Bardzo ładne zdobienie typu flower oraz wstawki miedziane. Tutaj nawet widać, że koło jednej wstawki już zaczyna rdzewieć, ale to absolutnie nie jest powód, żeby taką czankę reklamować. Co więcej, ona będzie jeszcze chętniej przyjmowana przez Waszego konia.